Szanowni Państwo, drodzy Jaworzanie, druhny i druhowie. Już niebawem zaczyna się harcerska akcja letnia w Rozewiu zorganizowana przez Hufiec Z H P w Jaworze. Ja w imieniu Komendy Hufca serdecznie zapraszam wszystkich uczestników do pobrania kart i wzięcia udziału w harcerskiej akcji letniej. Dzisiaj jest tutaj jeszcze pusto, ale za kilka tygodni będzie stało wielkie obozowisko, w którym czeka Cię mnóstwo atrakcji. Atrakcje programowe, jakie przewidzieliśmy w tym roku, to między innymi gry terenowe, ogniska do późnej nocy, gry nocne, wycieczkę autokarową do Trójmiasta. Pamiętajcie, że kto raz przyjechał tutaj, już chce powracać. Ale dla tych, którzy jeszcze tutaj nie przyjechali, czeka mnóstwo atrakcji. Zapraszamy. Karty uczestnika dostępne są w Hufcu oraz na stronie internetowej w w w kropka jawor kropka z h p kropka p l. Szukajcie nas na Facebooku. Zapraszamy do Rozewia.